Krajowy patriotyzm nakazuje w to wierzyć, ale trzeba być też realistą i zdawać sobie sprawę z tego, że punkty są też potrzebne ekipie gospodarzy. Myślę, że będzie nam trudno wygrać. Uważam, że dużym sukcesem będzie remis.
Chciałbym, żebyśmy nie przegrali. Remis będzie dla nas bardzo dobrym wynikiem, bo utrzymamy pozycję lidera i marzę o wyniku remisowym, bo wygrać będzie bardzo trudno.
Myślę, że w piłce wszystko jest możliwe i nawet z Niemcami można wygrać na ich terenie. Ja wierzę w to, że ten mecz zakończy się korzystnym wynikiem dla, dla Polski, a za takowy trzeba będzie też uznać remis.
To na Niemcach ta presja będzie ciążyć i, i może to być dla nas bardzo taki pozytywny czynnik do tego, żeby zawodnicy zagrali na luzie bardzo tak yy, odważnie przy tym i, i, i moim zdaniem bardzo możliwa jest niespodzianka w postaci trzech punktów.